Uuu, ale dobra nuta! Ha? Co to ma być? Skąd to dochodzi ten dźwięk? Uff, biedactwo, jak się tam znalazłeś? Dobra, nie ruszaj się, idę po ciebie. Potrzebuję czegoś, żeby uratować kociaka. Nie, to się nie nadaje. O, a może to? A, no tak! Właśnie takiego koszyka była mi potrzeba. Zaczekaj na mnie, kotku!
Hej, co tu się dzieje? Och, ej, odłóż to na miejsce. O nie! Mój balon!
Chodź, kotku, nie bój się, złapię cię! U, u, nic ci nie jest? Okej, postanowione, idziesz ze mną.
O, naprawdę, nie ma nic słodszego na świecie.
Pomocy, ratunku, pomocy!
Rety kotlety, co się dzieje?
Suzy, rzuć wszystko! Potrzebuję twojej pomocy, to nagły wypadek!
O, jaki słodziak. Chodź, wiem co robić. Jesteś strasznie brudny.
Przyniosłem wszystko, czego będziemy potrzebować do mycia naszego nowego przyjaciela.
No dobra, spróbujmy. Mm, nie, brud tak łatwo nie zejdzie. Już wiem, to na pewno zadziała.
Tę plamkę też usuń!
Nie możesz poczekać? A!
Ale ty to źle robisz! Ha? Co to było? Gdzie ona uciekła? Łap ją szybko! Nie mnie, Su, łap kota! Ha? Słyszałaś to?
Ale co?
Cicho, nadal nie słyszysz?
O czym ty mówisz?
No jasne, przecież jesteś taka głośna, że nic nie słyszysz! Tu jesteś, kotku. To ja! Zdjąłem cię z drzewa, pamiętasz? Nie? O, jak to możliwe?
Kici, kici, chodź do mnie. Proszę, nie bój się, wszystko jest w porządku.
Co? Ale to ja cię uratowałem, Kiciu!
Nie przejmuj się Sam, ona jest po prostu trochę przestraszona.
Trochę przestraszona? No to ciekawe, dlaczego nie syczy na ciebie! A!
Wygląda na to, że jestem po prostu bardziej przyjazna. Mam rację, kotku? Dokończmy czyszczenie.
Chwileczkę, ale ja jestem najsłodszym ze wszystkich glutków na świecie!
Momencik, coś tu jest nie tak. Sammy wygląda na to, że nasz nowy pupil wkrótce zostanie mamą.
Wow, na U S G widać, że będzie miała trojaczki! To jak, Kiciu? Nie poznajesz mnie, prawda? Straciłaś pamięć, czy co?
Wiesz co, wygląda na to, że nasz kotek ma małe problemy zdrowotne.
O nie, biedne, puchate maleństwo!
Tak, będzie musiała mieć operację. Dobrze, że skończyłam już staż na medycynie.
Proszę, pani doktor, zrób coś!
Nie martw się, kotek jest w dobrych rękach. A ty przygotuj się do asystowania.
Kurza twarz! Strasznie się denerwuję!
Sammy!
Ach, dlaczego tak krzyczysz?
Znieczulenie proszę.
Chwileczkę, pani doktor. Mam wszystko gotowe.
Idź spać, kochanie. Cichutko, koteczku, nie miaucz.
Wow, to dopiero chrapanie. Pani doktor, myślę, że pacjent jest gotowy do operacji.
Masz rację, skalpel.
Mm, mm, weź się w garść sam, wiesz, co robisz.
Pobudka, siostro, gdzie ten skalpel?
Mm, tak, oczywiście, chyba go mam. Proszę.
Świetnie. Chwileczkę, co? Chusteczka? Sam.
Ups, przepraszam, jestem tak zdenerwowana, że zapomniałem nazw tych wszystkich rzeczy. To będzie to.
Okej, zaczynajmy. Ostrożnie. O, jaki słodki kotek. Pozwól, że cię wyczyszczę. Będzie ci tu ciepło, jak u mamy w brzuszku. Proszę, siostro, zabierz go.
Witamy na świecie! O, jaki uroczy maluszek!
A to drugi. Dobra, musimy to z ciebie zdjąć.
Pani doktor, jesteśmy gotowi. Przygotowałem dla niego przytulne miejsce tuż obok pierwszego kociaka. Co? Ale jak? Gdzie? Gdzie on jest? No weź, taki mały kotek, a już taki przebiegły.
I wreszcie ostatni kotek. To mamy już z głowy. Hej, siostro, gdzie jest reszta?
Ech, nie martw się, Suzy, jednego już złapałem, a drugi, drugi... A, tam jest! Jak on się tam dostał?
Ostrożnie, teraz założymy szwy. I obudzimy mamusię. Cześć, twoje kociaki są takie słodkie. Chodźmy na nie popatrzeć.
O, to taki uroczy obrazek. Młoda mama i jej dzieci. Istna sielanka. Tak bardzo chcę je przytulić.
Tak, wygląda na to, że maluchy są głodne. Spokojnie, na każdego przyjdzie pora.
Teraz, kiedy macie już pełne brzuszki, pora na kąpiel. Proszę, Sue.
W samą porę. Chodź tu, kotku, zadbajmy o twoją higienę. Sammy, co ty tu robisz?
Ech, to mruczenie mnie uśpiło.
No dalej, weź w garść i pomóż mi z kociakami.
Tak jest, proszę pani. Nie jestem tylko pomocnikiem, jestem również super nianią. A tak swoją drogą, gdzie jest trzeci kotek? O, już tam patrzyłem. I tam też. A te koty nie usiedzą na miejscu.
Teraz, kiedy jesteś już umyty, wyczeszę ci futerko. O, a co to? Skąd się tu wziąłeś? Sam znalazłam naszego małego zaginionego.
O, tak się cieszę. Te kociaki naprawdę doprowadzają mnie do szału.
O, ale nie da się gniewać na te małe futrzaki. Już na mnie nie syczysz, co? Dobrze wiedzieć. Hej, kochani, chcecie się dowiedzieć, jak sprawić, by taki uroczy kot i kocięta zamieszkali w waszym domu? W takim razie nigdzie nie odchodźcie.
Tak, zostańcie z nami, przechodzimy do tworzenia. A więc tak, najpierw weźmiemy papier i taśmę klejącą. Musimy dokładnie zakleić taśmą całą kartkę.
A oto nasz projekt. Długo nad nim pracowałem, ale wy możecie wymyślić swój własny.
Naprawdę podoba mi się, jak to zrobiłeś Sammy. A teraz wytnijmy naszego kota.
Jeśli wszystko dobrze zrobicie...
Powstanie coś takiego. Teraz zabezpieczmy tę stronę specjalną folią. Możecie poprosić dorosłego o pomoc. Aby połączyć obie części, musimy wykonać kilka cięć. W ten sposób.
Najważniejsze to pamiętać, aby nie spieszyć się z nożyczkami.
Teraz wystarczy je dokładnie pozawijać. W ten sposób. Pamiętajcie, aby zostawić miejsce, żeby można było włożyć do środka wypełnienie.
Dostawa specjalna. Gdzie jest Sue?
Tak, tak, to ja. O, idealnie mięciutkie. I teraz wystarczy tym wypchać naszą uroczą kicię. Proszę bardzo.
Aby bardziej równomiernie rozprowadzić watę... O, będziesz potrzebowała tego czegoś. Odsuń się!
Dzięki za pomoc, Sammy.
Zawsze do usług.
Teraz zakleimy dziurę taśmą. I gotowe. Super.
Tak szybko? O, jaki fajny gniotek!
A teraz, aby stworzyć efekt brudnych plam na naszym kocie, weźmy trochę kleju.
Klej jest przezroczysty i go nie widać.
Słuszna uwaga, Sam. Potrzebujemy jeszcze trochę farby.
Nasza kotka była brudna, kiedy ją znalazłem.
A oto efekty.
O, patrz, ile rzeczy się do mnie przykleiło.
Hej, możemy je wykorzystać w naszym projekcie.
Teraz zróbmy kosz i beciki dla kociąt.
Masz rację, mój drogi, jak zawsze. Hm. Najpierw narysujmy kontur. Swoją drogą możecie zrobić go w dwóch kolorach jednocześnie. Bardzo ważne jest, aby wszystko prawidłowo zmierzyć. I już, pozostało tylko pokolorować.
Ja też chcę! Mogę? Proszę!
Oczywiście, Sammy. Chcesz zająć się koszykiem?
Z przyjemnością! No to teraz jestem jak... O, jak mam to pokolorować?
Płynnymi ruchami, w ten sposób.
Aha, dobra, rozumiem. Właśnie tak. Łatwizna. Ech, trudne to, jestem wykończony, muszę się położyć.
Ach, te glutki.
Tak, glutki tak mają.
I to wszystko. Musimy wzmocnić nasz papierowy koszyk. Pobudka Sammy potrzebuje twojej pomocy.
Co? O, śniło mi się powstanie slajmów.
Będzie powstanie Sue, jeśli natychmiast nie przyniesiesz mi folii ochronnej.
Już idę, idę! Wszystkie glutki uwielbiają spać w pracy, przecież wiesz! <laughs>
Teraz już wszystko jasne i możemy kontynuować. Musimy okleić nasz rysunek, tak jak zrobiliśmy to z kotem. Potem wszystko wytnę. I powstało coś takiego.
O, tak się cieszę, że znów jesteśmy przyjaciółmi, kotku! Hurra! O, jesteś taki mięciutki, maluszku!
Są takie ciekawskie. Zbieramy się. Czas spać. Hej, gdzie jest twój brat?
Sue, patrz! Urządził sobie imprezkę w wodzie! <laughs>
Ale z ciebie żartowniś. Dzisiaj zrobiliśmy naprawdę urocze rękodzieło, prawda Sam?
Tak! Mam nadzieję, że wam też się podobało. Subskrybujcie kanał i udostępnijcie filmik wszystkim, których znacie. Pa!
Do zobaczenia!